Drodzy bracia i siostry, w jednym z moich ulubionych filmów, w drugiej części Władcy Pierścieni, jest taka piękna scena. Jak już się wydaje, że się wszystko sypie, jak się wydaje, że przegrana jest nieunikniona. W pewnym momencie Gandalf wysyła Pipina, żeby rozpalił sygnałowe wzgórza. Przepiękna jest ta scena. Jak jedno ognisko gdzieś tam położone wysoko w górach jest znakiem dla kolejnego, dla kolejnego, dla kolejnego. Wydawało się, że ciemność już opanowała świat. Wydawało się, że już nie ma nadziei. Ale rozbłysło to światło i za tym światłem przyszła pomoc. Dziś, gdy w tym świecie, w którym jest tyle lęku, tyle choroby i tyle cierpienia, tyle niepewności, tyle gdzieś zamknięcia i obawy i strachu, Kościół musi dziś wezwać najpotężniejszego swojego sojusznika. Musi zmobilizować największe swoje zasoby. Musi przebudzić tych, którzy są nieodzownym elementem Kościoła. Tych, którzy mają być twarzą Kościoła. Dziś Kościół wzywa do świadectwa rodziny. Przegramy ten świat. Przegramy ten świat. Nie tylko Kościół, ten świat. Jeśli się nie przebudzą rodziny. Jeśli się nie wyjdą gdzieś z takiego stanu, z jednej strony ja mam tego świadomość i jak dzisiaj wam jest trudno, bo ta codzienność i tyle tych problemów, że człowiek często w kalendarzu się ze swoimi nie wyrabia. Ale ten, to oblicze tego świata nie zmieni się, jeśli, kochane rodziny, nie otworzycie swojego serca, aby pokazać piękno rodziny. Jak patrzę na te cienie, jak patrzę na tą ciemność, jak patrzę na ten krzyk, jak patrzę na te bluzgi, to jest odpowiedź. Rodzina. Rodzina, która się otwiera na Boga. Tam jest odpowiedź.
To nie jest przypadek, bo wierzcie mi, prorokiem naszych czasów, danym nam od Boga jest papież Franciszek. To nie jest przypadek, że wcześniej dostaliśmy adhortację Amoris Laetitia, radość miłości. Papież nas na to przygotowywał. I jak niejednokrotnie mówił, że trwa trzecia wojna światowa, to ja sam jego nieraz słuchając mówiłem, o czym on mówi. A przecież dzisiaj patrząc na te dramaty do poszczególnych domów, rodzin, cierpienia ludzi, zupełnie inna wojna, ale wydaje mi się, że nie mniejsze są ofiary, nie mniejsze jest cierpienie. I papież nam przypomina, że ta mała twoja rodzina, z której się wywodzimy, ta rodzina się rozrasta, poszerza i, sta, i ma jakby przekształcać Kościół w rodzinę. Twarzą Kościoła ma być rodzina. Wizytówką Kościoła ma być rodzina. I moi kochani, tak mamy oddziaływać, aby w ludziach rodziło się pragnienie rodziny. Żeby inni patrząc na was mówili, chcemy żyć w rodzinie. Wiecie, takie małe światełko, uroczystość konsekracji naszej świątyni. Pięknie było. Procesja wejścia, idziemy z księżmi w, w procesji wejścia. Idę gdzieś tak pod koniec, wielu księży zaproszonych z naszej diecezji i słyszę między sobą, jak mówią do siebie: Matko, ile oni tutaj mają rodzin? Ile tutaj jest młodych rodzin? Moi kochani, to jest nasza wizytówka. To jest piękno, to jest koloryt tej parafii. To nie są rzeczy, które trzeba gdzieś znaleźć. To wszystko jest. To piękno jest. Pamiętajcie, że to rodzina rodzi rodzinę. Jeśli dzisiaj słyszę, że potrzebna jest odnowa Kościoła, odnowa naszej ojczyzny, odnowa tego świata, to tym miejscem niezastąpionym jest rodzina. Bo w tej małej rodzinie, tam gdzie jest mama i tata, tam gdzie są dzieci, tam się rodzą wszystkie wzorce wszystkich zachowań. Tam się rodzą nowi ojcowie, tam się rodzą nowe matki, ale tam także rodzą się nowi księża. To rodzina jest miejscem, która, jeśli ktokolwiek uratuje świat, to tylko rodzina, która się otwiera na Boga. Jeśli ja dzisiaj od ludzi młodych słyszę, proszę księdza, my się boimy zakładać rodzinę, bo nie mamy doświadczenia. Zdajecie sobie z tego sprawę? Popytajcie wasze dzieci, ile dzisiaj już małych dzieci nie ma doświadczenia rodziny, bo rozwód, bo emigracja, bo śmierć. I oni się boją rodziny, bo nie mają doświadczenia rodziny.
Wiele osób boi się, bo słyszę to nieraz, jak założymy rodzinę, to miłość się skończy. Pamiętam, kiedyś na Bródnie chodziłem po kolędzie i ktoś mi powiedział, wie ksiądz, ma, mamy takie doświadczenia znajomych, dopóki tam jakoś żyli na kocią łapę, to jakoś było, jak, się, jak weszli w związek małżeński, to się posypało. Jest jakaś taka, taki lęk, bo brakuje dziś wzorców poszerzonej rodziny. Dlaczego? Bo wiele pięknych rodzin, wspaniałych rodzin siedzi w ciszy. Bo wychodzi z założenia, że to jest oczywiste, że rodzina jest oczywistością. Otóż, moi kochani, już dziś nie jest. Tradycyjna, piękna rodzina, gdzie jest mama i tata, gdzie są dzieci, gdzie jest miłość, już dzisiaj wcale nie jest oczywistością. I dlatego dziś wołam i wzywam was. Podzielcie się tym doświadczeniem. Pokażcie to doświadczenie. Żyjcie tak, aby inni patrząc na was zapragnęli żyć w rodzinie. Nie bądźcie egoistami. Pokażcie. Wiecie, dzisiaj się wydawało, bo ludzie mówią, ale proszę księdza, ale co to nadzwyczajnego? My tak po prostu. Dzisiaj to po prostu wcale nie jest takie oczywiste. Gdzie nie ma rodziny, tam życie ginie. Widzę to na przykładzie Belgii. Od prawie trzydziestu lat mieszka tam moja mama. I jeżdżę tam do niej, bywam tam. Pamiętam, jak byłem pierwszy raz w dziewięćdziesiątym szóstym roku, to jeszcze Polska była taka szara. I wiecie, młody chłopak, idę ulicą, widzę sklepik, piękne, piękne łóżeczka, pościel, zabawki. U nas takich nie było. Że ze zdziwieniem odkryłem, że to jest sklep dla zwierząt. Wtedy, w dziewięćdziesiątym szóstym roku, dla mnie to było niepojęte, że psy wożą w wózeczkach, że w jakieś ubranka ubierają. Dzisiaj Belgia umiera. Tam, gdzie nie ma rodziny, tam nie będzie życia. Drogie rodziny, wzywam dziś was. Dajcie świadectwo piękna rodziny. I papież, pisząc ten dokument, pisząc tą adhortację, zaczyna tym zdaniem: radość miłości przeżywana w rodzinach jest także radością Kościoła. Ale pokazuje, co jest istotą rodziny, co jest naczelnym zadaniem rodziny. Radość miłości. Moi kochani, radość rodzin jest radością Kościoła. Gdy nie będzie radosnych rodzin, to nie będzie radosnego świata. Jeżeli ten świat dzisiaj jest taki smutny, jeżeli ten, w tym świecie dominują czarne barwy, To nie wojna, a świadectwo. Świadectwo piękna waszych domów. Coś, co jest. Coś, co jest w naszych domach. Pamiętajcie o tym, że najgłębsze źródła i skrytki radości są w pięknie rodziny. Jakie oblicze rodziny, takie oblicze Kościoła. Bo rodzina jest źródłem Kościoła. Jaka woda u początku rzeki, taka płynie dalej. I chociaż można ją później zanieczyszczyć, to te najważniejsze elementy są w źródle. To rodzina jest źródłem Kościoła. To rodzina jest źródłem świata. A myśmy się dzisiaj, ja wiem, w tym całym trudzie, zabieganiu, ja nie mówię, żebyście robili więcej, ale żebyście się nie wstydzili, żebyście się pokazali, żebyście się podzielili po prostu swoją codziennością. Wiecie, jak patrzę na tych różnych influencerów, youtuberów, oni za bardzo często, przepraszam, ale gdzieś tam życiowo niewiele mają do powiedzenia. Nagrywają się i puszczają, ci młodzi tego słuchają i piją z tego zatrutego źródła. Wy macie doświadczenie mądrości, codzienności, walki o piękno, co to znaczy żyć w rodzinie, ile to wysiłku, a siedzimy cicho. Wzywam dziś was i błagam dziś was, odezwijcie się. Drogie rodziny, odezwijcie się, bo inaczej możemy kiwać głowami, ale bez waszego głosu, bez waszej twarzy, ten świat będzie coraz trudniejszy. Mówi dalej papież, pragnienie rodziny jest stale żywe, zwłaszcza wśród ludzi młodych i motywuje Kościół. Niech to motywuje naszą codzienność. Niech to motywuje wasze życie. We Włoszech, tam w kościele już dawno temu, coś, co się zaczyna pojawiać w Polsce, program przygotowania do bierzmowania dokonuje się w ten sposób, żadna tam katecheza przy kościele, żaden ksiądz, tylko młodzi jadą do rodzin. Wierzcie mi, dziś coraz więcej młodych ludzi nie wie, co to rodzina, nie wie, co to miłość, nie wie, co to wymagania, nie wie, co to czułość. A my często gdzieś tam zabiegani ciągle żyjemy taką, a co to nadzwyczajnego rodzina? Nie! To jest cud. To jest geniusz. Musimy się przebudzić. Musimy się przebudzić. Wiele osób, które przejrzały gdzieś tam ten dokument papieża Franciszka Amoris Laetitia, takich, które jakoś tam siedzi, siedzi, mówi, a mówię, co tam są takie oczywiste rzeczy. Bogu dzięki, że są jeszcze dziś w tym świecie rzeczy oczywiste. Bogu dziękuję, że są jeszcze oczywistości. Bo w tym świecie, jak czytam, nie wiem, literaturę socjologiczną na temat oblicza yy, rodzin Europy Zachodniej, to tak zwane są rodziny patchworkowe. Piąty tata, siódma mama, rodzina nie wiadomo, skołowanie takie już nie wiadomo, kto tata, kto mama, to, to wcale dziś już nie jest takie oczywiste. Polskie rodziny, nie, nie ocalimy się, jeśli się nie przebudzicie, jeśli nie staniecie nie do walki, ale nie pokażecie swojego blasku i piękna, który w was jest. Naprawdę dziś nie poradzimy sobie bez tego. Dlatego proszę was, żebyście dali innym doświadczyć oczywistości dotyczącej rodziny i małżeństwa. Jako ksiądz kilka razy byłem przy śmierci osób starszych. Może sześć, siedem razy. Wiecie, jakie to dla mnie zawsze było wzruszające. Jak dziewięćdziesięcioletnia czy osiemdziesięcioletnia osoba umierając woła mamę i tatę. Mamę i tatę w momencie śmierci, bo tacy jesteśmy. Bo tacy jesteśmy. Bo wyrośliśmy z rodziny. Bo tak jesteśmy ukształtowani. Ale to już nie jest dziś oczywiste. Błagam was o to. Błagam was. Dzisiaj tyle ludzi cierpi. Tyle ludzi płacze. Albo tyle ludzi krzyczy na ulicach. Bo nie doświadcza rodziny. Nie doświadcza czułości, bliskości, relacji, więzi. Jak będziemy obok tego przechodzili obojętnie, to nie wyobrażam sobie, w jakim przyjdzie nam żyć świecie. Papież mówi, radość miłości, bo rodzina jest rzeczywiście miejscem, gdzie, so, gdzie się jest pielęgnacja głębokich relacji, gdzie jest dojrzała radość, gdzie są dzieci, gdzie są małżonkowie. Rodzina jest tam, gdzie jest radość miłości. Radość z tego, że kocham i mogę być kochany. Cieszę się, że kocham i cieszę się, że jestem kochany. To wcale dziś nie jest oczywiste. Ale dzisiaj obok pokazania tego, że rodzina jest miejscem radości, dojrzałość każe nam powiedzieć, że w każdej jednej rodzinie obok źródła radości istnieje także źródło smutku. Człowiek dojrzały, człowiek zintegrowany, człowiek święty potrafi sobie oba te źródła połączyć. Bo zobaczcie, moi kochani, są powody do smutku. Bo śmierć, bo cierpienie, bo choroba. Tyle ludzi ciągle dostaje es em esy. Niech się ksiądz pomodli, bo, bo, bo cierpię, bo trudno.
Człowiek dojrzały potrafi dopuścić do siebie także smutek. Niedojrzały będzie tłumił i chował. Nie ma rodziny, w której nie ma zarówno źródeł smutku, jak i radości. I papież jakby rozprawia się z tą iluzją idealnego obrazu małżeństwa, gdzie wszystko jest po prostu idealne. Nie, papież mówi, nasze życie utkane jest z światła i cienia. Ale dojrzałość jest wtedy, gdy człowiek potrafi obie te rzeczywistości unieść. I w chrześcijaństwie my gdzieś głęboko wierzymy, że źródła radości są większe. Dlatego potrafimy unieść smutek. Dlatego mamy pogodę ducha. Parę lat temu, już paręnaście, jak mieszkałem w Lublinie, często idąc na KUL, przechodziłem przez koło cmentarza. Zachodziłem tam, szczególnie w listopadzie, się pomodlić. Kiedyś szedłem w sutannie, przez cmentarz stoi kobieta, płacze, głośno płacze. Podszedłem do niej. Samobójstwo syna. Trudne strasznie, ale wiecie, ona powiedziała do mnie genialne zdanie wtedy. Ona powiedziała, proszę księdza, ja to uniosę, bo jestem wierząca. Ja to uniosę, bo jestem wierząca. Źródła smutku nie ukrywała, ale miała tego świadomość, że źródła radości w niej są większe. To coś głębszego niż uczucia. Bo to taka radość, która niesie, unosi, to niczym, jak to kapitalnie pokazał Gibson w filmie Pasja, jak Maryja, która klęczy na ziemi. Można było powiedzieć, dotyka swojego źródła smutku. Ale gdy podnoszony jest krzyż, to gdzieś te źródła pogody ducha, radości, które nie pozwalają jej się poddać, ona się podnosi. To nie jest przypadek, bracia i siostry, że o Maryi mówimy Matka Kościoła. Gdy czujesz, że źródła smutku cię po prostu zalewają i nie wiesz jak, i nie wiesz gdzie, do Matki, do Matki. Znaczy, to nie jest przypadek, że Kościół w liturgii godzin codziennie każe nam śpiewać Magnificat. Uwielbiaj duszo moja Pana. Bo taka jest Maryja. Ona nawet w utrudzeniu i cierpieniu mówi uwielbiaj. Nie pozwól, aby te źródła smutku cię zdominowały. Nie udawaj, że ich nie ma. Bo na tym polega dojrzałość. Spotykam się z tym doświadczeniem, ale mam tego świadomość, że po Wielkim Piątku zawsze jest niedziela zmartwychwstania. My możemy sobie pozwolić na przeżycie smutku, bo wierzymy, że śmierć to nie jest koniec, że do śmierci nie należy ostatnie zdanie. Jakże ważna jest pogoda ducha. I ostatnie zdanie, ostatnie wezwanie to jest do ojców i do mężczyzn. Papież Franciszek w tej adhortacji mówi tak, proste zdanie. Obowiązkiem ojca wobec rodziny jest dać chleb.
i dać pogodę ducha. Ma być jedno i drugie. Ta pogoda ducha jest tak samo potrzebna jak chleb. To są dwa zadania. Wiecie, piękne doświadczenie ostatniego tygodnia. Byłem na herbacie u jednego z, z małżeństw naszej parafii. Jesteśmy równolatkami. Zażartowałem do niego, że mówię, w tym, w tym wieku to już nie wypada być takim roześmianym, już trochę powagi. Na co ten tata mówi do dzieci, widzicie, księ-, dzieci, ksiądz mówi, że mam być poważny. Na co dzieci mówi, nie, nie. Tak, drodzy ojcowie, to jest nasze zadanie. Chleb, ale i pogoda ducha. Chleb spożywany w radości. Kochane rodziny, które jesteście wizytówką naszej parafii. Naprawdę, ja nie mówię tego na wyrost. Nie jedna parafia może nam pozazdrościć, że my mamy takie piękne, wielopokoleniowe rodziny. Ale dziś was błagam, już nie proszę, błagam. Otwórzcie swoje domy, otwórzcie swoje serca. My możemy powiedzieć, patrząc na to, co się dzieje na ulicach, tacy inni owacy. Czy ktoś z nas popatrzy od takiej strony, że często tam brakuje miłości, że często tam nie ma wsparcia, że często tam jest lęk. Najprościej jest potępić i odrzucić. Ale wy, którzy jesteście ojcami i matkami, wiecie doskonale, macie tego świadomość, co zmienia, co uzdrawia, co przynosi, co zmienia. Kochani moi, błagam, błagam, dajcie świadectwo. Amen.